Cześć, jak się macie, z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj pokażę Wam pozytywne zaskoczenia sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego na dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, by nie przegapić kolejnych na moim kanale. Prześlijcie ten film dalej, zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Bayer Leverkusen zdobył Mistrzostwo Niemiec, zdobywając dziesięć punktów, zakwalifikował się do Ligi Mistrzów, wygrał Puchar Niemiec. Bolonia zajęła czwarte miejsce w tabeli, zdobyła sześćdziesiąt osiem punktów, zakwalifikowała się do Ligi Mistrzów. Girona zajęła trzecie miejsce w tabeli, zdobywając osiemdziesiąt jeden punktów. Aston Villa zajęła czwarte miejsce, zdobywając sześćdziesiąt osiem punktów w tabeli i zapewniła sobie grę w UEFA Champions League. No to to było tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film się podobał. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam was. Trzymajcie się. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!